Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Chomczyk, esportmania.pl. Zapraszam serdecznie na Pick'em Challenge przed PGL Major Stockholm 2021. Po raz trzeci Major ląduje w Szwecji, dwukrotnie był w Jönköping, w tym roku w Sztokholmie, czyli największym mieście i oczywiście stolicy Szwecji. Będą odbywać się najważniejsze rozgrywki CS:GO w kalendarzu każdego, każdego gracza tak naprawdę. 2 miliony w puli, 4 Polaków. No zapraszamy serdecznie do oglądania. Startujemy już oczywiście jutro, a tymczasem mój pick'em, który właśnie wam prezentuję. Proszę bardzo. Tak prezentuje się mój pick'em na pierwszą fazę Majora. Zanim sobie o nim opowiemy, to ja, czy sobie opowiemy, ja wam opowiem oczywiście, to zapraszam do zostawienia komentarzy, lajków, subów, wszystko co tam chcecie. Zapraszam serdecznie do zostawiania i bardzo, bardzo by mi było miło, gdybyście to zrobili. Dobrze, a już nie przedłużając, przechodzimy do pick'emu, opowiem dlaczego tak, dlaczego nie inaczej. Jak już możecie zauważyć, pierwszą taką dużą chyba niespodzianką, wydaje mi się, jest w tym gronie brak FaZe. Dlaczego nie wziąłem FaZe? A otóż jest jakby wyjaśnienie jest proste, nie wziąłem FaZe dlatego, że po prostu uważam, że nie wyjdą. Cały myk, nie? No i jakby wydaje mi się, że zawsze na takich turniejach dużych jest jakaś niespodzianka, a jeśli miałbym jakby wywoływać jakąś sensację tutaj na tym turnieju, to myślę, że właśnie odpadnięcie FaZe już w pierwszej rundzie może być taką sensacją. Oczywiście mają wielu doświadczonych graczy, mają fajnego Brokiego, który jest talenciakiem no niesamowitym, no ale wydaje mi się, że gdzieś tam ktoś musi zrobić taką sensację, ktoś musi odpaść i zastanawiałem się nawet, powiem wam szczerze, zastanawiałem się, czy nie dać Astralis, że Astralis nie przejdzie tej pierwszej fazy, bo zawsze jakaś taka malutka sensacja, no oczywiście odpadnięcie Astralis nie byłoby małą sensacją, a gigantyczną, tak? Wydaje mi się jednak, że ta pierwsza drużyna, która pożegna się, pierwsza wielka drużyna, która pożegna się z turniejem, to będzie właśnie FaZe. Kosztem FaZe widzę tutaj chociażby ENCE. Dlaczego dałem ENCE? No z prostych powodów, bo wierzę w Polaków, a nie wierzę w doświadczony międzynarodowy miks, który podejrzewam, że nie przygotował się jak należy do tego turnieju, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że zrobili to zawodnicy ENCE, którzy są zmobilizowani, ostatnio grają świetnie, mają dużo umiejętności w swoim składzie i wydaje mi się, że ENCE może nie zrobi 3-0, nie zrobi 3-1, ale 3-2 wydaje mi się, że jest w zasięgu ENCE, tak? Więc dlatego ENCE jest w tym gronie.
a nie ma na przykład FaZe. Ale zanim przejdziemy do tych wszystkich, którzy są, to dlaczego 0-3 Sharks? Otóż wydaje mi się, że Sharks jest najsłabszą drużyną w tym zestawieniu. Wydaje mi się, że Tyloo może z nimi wygrać, Renegades może z nimi wygrać, Movistar może z nimi wygrać, no i Pain też może z nimi wygrać. Wydaje mi się, że Pain niekoniecznie, też właśnie patrzyłem na social media, że dużo osób typuje Pain, ale wydaje mi się, że Pain no raczej tego 0-3 nie zrobi. Myślę, że gdzieś to jedno zwycięstwo mogą uciurkać, tak? Jeśli chodzi o 3-0, tutaj oglądałem też, muszę przyznać, vlog Innocenta, czy filmik Innocenta, który robił Pick'em Challenge i on powiedział, że stawia na Virtus Pro ze względu na Fleeta, który doszedł do Virtus Pro, że jest firepower większy, że mogą pójść za ciosem i tak dalej. Ja się z tym wszystkim zgadzam, ale wydaje mi się, że jeżeli 3-0, to celowałbym w Heroic, które ma po pierwsze, ma w pierwszym meczu Tyloo. Wydaje mi się, że Tyloo, ok, może ich zaskoczyć, tak, nowy styl, Heroic nie gra z takimi drużynami, też ma młodych graczy w swoim składzie i tak dalej. Po pierwsze, wydaje mi się, że Cadian fajnie to poukłada. Po drugie, wydaje mi się, że będą chcieli trochę odciąć się od tej całej afery z Hundenem, gdzieś to wszystko puścić w niepamięć. Wydaje mi się, że będą chcieli wyraźnie zaznaczyć po prostu swoją obecność na Majorze. 3-0, wjeżdżamy na ostro, grubo, kasujemy rywali, pokazujemy, dajemy jasny statement, że po prostu chcemy walczyć o tytuł, tak? I wydaje mi się, że Heroic może być takim zespołem, który tutaj wjedzie w 3-0. Jeśli chodzi o Copenhagen Flames i Astralis, no to tak jak mówię, to ciężko tutaj wyrokować, który zespół jak sobie poradzi, oczywiście, bo to jest BO1, później BO3 i wiadomo, ale no jakby ja jestem zdania, że nie wiadomo, kto wygra w tym pierwszym meczu i to trochę nastawi dalsze rywalizacje, no bo spójrzmy, Copenhagen Flames, młoda drużyna, która ostatnio gra naprawdę bardzo fajnie, ma na swoim koncie zwycięstwa z dobrymi drużynami. Astralis cały czas mnie nie przekonuje, muszę przyznać, jeśli chodzi o tą ich nową, można powiedzieć nową, no już trochę ta piątka ma, ale jeśli chodzi nawet o ich zestawienie takie w grze, no ciężko, jakby oglądając ich mecze mam wrażenie, że to cały czas nie jest do końca wymuskane, wyśmienite i jakby no nie czuję tej chemii, nie czuję tego luzu, ale takiego luzu, który jest poparty umiejętnościami w zespole Astralis. Wiem, to tak naprawdę jeden zawodnik się zmienił i tak dalej, ale no czuję, że to nie jest to samo Astralis i powiem wam szczerze, że ja nawet myślałem, czy Astralis w tym gronie powinno się znaleźć. Oczywiście nie mówię, że zrobią 0-3, ale nie wiem, czy oni wyjdą z pierwszej rundy i myślę, że takim zaskoczeniem albo będzie właśnie Astralis, albo FaZe. Ktoś z tej dwójki moim zdaniem odleci już w tej pierwszej fazie.
Mam nadzieję, że to nie będzie Astralis, bo jednak uwzględniłem ich w swoim pick'emie. MOUZ z racji tego, że ma fajny pierwszy mecz, dałem ich, że wyjdą. Myślę, że skład jest MOUZ no, bardzo dobry, no, stoją za nimi umiejętności, co tu dużo gadać. Wydaje mi się, że przejdą. Innocent dał Virtus Pro na 3-0. Ja myślę, że 3-0 nie będzie i daję ich tutaj do wyjścia z grupy. Wydaje mi się, że wyjdą, ale nie ze stosunkiem 3-0. I jeśli chodzi o ostatniego gracza na mojej liście, a raczej drużynę na mojej liście, to jest BIG. Długo się wahałem, powiem wam szczerze, czy BIG tutaj uwzględnić, bo jakby doceniam Godsent, uważam, że to jest taki powiew świeżości, który był potrzebny tej amerykańskiej scenie, powiedzmy. I Godsent może być naprawdę fajnym, fajnym zespołem. Entropiq też bardzo lubię oglądać ich mecze, ale kurczę, no miałem ich bardzo długi czas w tym pick'emie, ale jednak zdecydowałem się na BIG. Zdecydowałem się z tego względu, że no te BO1 BIG potrafi grać, ma szeroki map pool, chyba szerszy niż właśnie Entropiq, tak bym to ocenił. Wydaje mi się, że no BIG jest po prostu też trochę bardziej doświadczonym zespołem, z bardziej doświadczonymi zawodnikami i dlatego gdzieś tam kieruję BIG. Myślałem o Movistar, ale jednak no, nie sądzę, żeby wyszli kosztem tych bardziej znanych ekip i to chyba tyle. No, Pain, Tyloo, Renegades to nie sądzę, żeby aż takie sensacje się zadziały w tej pierwszej fazie, więc tak jak mówię, moim największym zaskoczeniem, znaczy największym moim zaskoczeniem będzie, zaskoczeniem dla mnie będzie po prostu, jeżeli ENCE wyjdzie i bardzo im tego życzę, a jako największe rozczarowanie przewiduję FaZe. Wydaje mi się, że to może być drużyna, która z tej pierwszej fazy nie wyjdzie. No i tyle, no i tyle. Taki jest mój pick'em na pierwszą fazę, zrobiony na szybko. Mam nadzieję, że coś wam pomogłem, trochę podpowiedziałem, kogo wybierać, kogo nie wybierać. Zostawcie łapki, suby, lajki, komentarze, wszystko co chcecie. Zapraszam na Twitterka, zapraszam na eSportmanię, dużo czytania od nas przed turniejem majorowym i oczywiście w trakcie tego turnieju, przepraszam bardzo. Także będziemy zapraszać gości. Mam nadzieję, że jacyś fajni się pojawią. Może zrobimy sobie takie pewne podcasty po każdej fazie Majora albo nawet po każdym dniu. No zobaczymy, jak to będzie. Na razie niczego nie obiecuję, bo z tymi obietnicami jest różnie. Widzimy się, słyszymy. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.